Hello, hello, witajcie. Witajcie wieczorową porą, choć jeszcze za oknem widno. Jest godzina 19:12. Słuchajcie, ja zaczynam vloga. Sorry, ale mnie coś swędzi. I chciałam się z Wami przywitać i chwilę porozmawiać, dlatego że jestem no, wieczorową już porą. Gotuję, słuchajcie, rosół. <laughs> Mamy poniedziałek, poniedziałkowy wieczór. Ja gotuję rosół, dlatego że u nas nie było wczoraj w niedzielę rosołu, bo jedliśmy jeszcze zupkę inną. No i właśnie ją wykończyliśmy i dzisiaj gotuję rosół, dlatego że Juluś zostaje jutro w domu. Jesteśmy przed majówką, Julcio zostaje w domu i będzie zajadał rosół, bo to jego ulubiona zupa. A zostaje w domu dlatego, że po ostatnich deszczach nasiliła mu się alergia, bardzo nieładnie kaszle. Poza tym nic mu nie jest, no ale do przedszkola nie pójdzie i dlatego zostanie w domu. Rosół się gotuje, zaraz Wam pokażę, ale chciałam się z Wami przywitać, zaprosić na tego vloga, który na pewno będzie dwudniowy, ponieważ dzisiaj go raczej nie skończę, bo musiałabym, nie wiem, do której godziny vlogować. Także tak, słuchajcie. Dajcie znać, jak tam u Was plany na majówkę. Czy gdzieś wyjeżdżacie, czy nie. My mamy plany takie, że tak powiem, roboczo-odpoczynkowe. Dlatego, że 2 maja mamy wolny, nie pracujemy, w sensie nie pracujemy zawodowo, ale <laughs> będziemy pracować domowo. Ja mam ambitny plan, żeby umyć okna 2 maja, no bo w święta nie będę myła pierwszego ani trzeciego, wiadomo, ale 2 maja chciałabym umyć okna, bo nie mam kiedy tego zrobić. Ale troszkę się niepokoję, dlatego że sprawdzam różne prognozy pogody i każda co innego pokazuje. Jedna pokazuje, że mają być deszcze i burze 2 maja, a inna pokazuje, że ma być pięknie słonecznie i cieplutko 26 stopni, więc nie wiem, jaka będzie ta pogoda. No, zobaczymy. Coś czuję, że będzie tak, że ja od rana umyję okna, a po południu będzie padało, nie? Ale dobra, grunt, żeby umyć, żeby i tak będą lepiej wyglądały niż wyglądają. No, a mój małżonek też będzie miał zajęcie, też będzie pracował tego 2 maja, będzie robił coś, co prawda nie u nas w domu, ale gdzie indziej, ale ma też coś do zrobienia, także no ten 2 maja to my poświęcamy na takie roboty, że tak powiem. A później już trzeci, czwarty to planujemy sobie odpocząć. W ogóle tak słyszałam, że ma się właśnie w tej drugiej połowie weekendu pogoda troszkę pogorszyć, ma być chłodniej, ma być wietrznie, także my chcemy sobie też już odpocząć tak leniwie po prostu, wiecie, w domu, tak fizycznie po prostu odpocząć, także takie są plany u nas, słuchajcie, trochę odpoczynku, trochę pracy. Dobra, nie gadam, pokazuję Wam rosół.
No dobra, rosół się gotuje, słuchajcie, on mi oczywiście teraz się tak zburzył, bo mi wykipiał, dlatego że jak kąpałam Julcia, to właśnie się zagadaliśmy i mi wykipiał, także no niestety kuchenka jest do mycia i wszystko, rosół musi się tu troszkę uspokoić, ale będzie, coś z tego będzie. Kto tu siedzi? <laughs> Kto tu siedzi? Ramonka wszędzie tam, gdzie pada słońce, jeszcze już słońce zachodzi, ale takie ostatnie promienie, to ona wszędzie tam, słuchajcie, idzie za tym słońcem. I widzicie, tutaj się na ścianie odbija i oczywiście ona tu siedzi. Także tak sytuacja wygląda. Słuchajcie, chciałam wam coś pokazać, ale mi paczka nie przyszła jeszcze. Czekajcie, bo tu świeci słońce. Paczka mi jeszcze nie przyszła, chyba przyjdzie mi jutro. Wiem, że coś mi rozdzielili mi na dwie paczki i część mi przyjdzie chyba jutro albo pojutrze, a część dopiero po majówce. No i się tak zastanawiam, czy wam pokazać to już jak mi przyjdzie ta pierwsza część, czy wam pokazać już wszystko razem, no ale zobaczymy. Póki co dzisiaj nic nie mam. Dzisiaj mi przyszła paczka z ziemią. Słuchajcie, w końcu zamówiłam tą ziemię i mi przyszła. I no pewnie w tą majówkę będę przesadzać kwiaty. Przesadzać, a właściwie rozsadzać, bo mi tak się pomnożyły w doniczkach, że muszę je po prostu porozsadzać. Kwiatów mi przybędzie, no bo jak porozsadzam je, no to będzie ich więcej, ale to dobrze, bo też dam coś do chłopaków do pokoju więcej i będzie fajnie. Także plany też na majówkę są takie, że będę się babrać w ziemi, muszę ogarnąć kwiatki. No, ale mówię Wam, jak mi przyjdzie ta druga paczka, to Wam wszystko opowiem i pokażę, bo naprawdę nie mogę się doczekać. Witajcie w kolejnym dniu. Mamy poranek 7:40, ja dzisiaj w domku. Kawka, śniadanko, komputery odpalone, wszystko <laughs> będzie się działo tak jak powinno. Siadam, słuchajcie, ogarnąć pracę i będzie dobrze. Ale póki co kawka, mam jeszcze czas, także chciałam Was przywitać w tym nowym dniu i będziemy dzisiaj działać. Odezwę się później troszeczkę. Moi drodzy, ja już właśnie jestem po pracy i włosy przyczesnęłam torbą. Jestem po pracy i idę, słuchajcie, idę do ortodonty. Zrobiłam sobie spacerek, idę sobie pieszo, jest piękna pogoda, jest 21 stopni, cieplutko, ale jak dla mnie to tak, wiecie, na sweterek, bo ja jestem zmarzły człowiek. Zobaczcie, jak jest pięknie i zielono, no jest po prostu cudownie, ja jestem po prostu zachwycona.
Nie powiem, oczy mnie szczypią, z nosa mi się leje, alergia w pełni, ale jest wspaniale. Idę sobie teraz do ortodonty, właśnie postanowiłam zrobić sobie spacerek, bo jest tak pięknie. A ma być załamanie pogody za kilka dni, więc korzystam póki mogę. No i tak, idę wymienić gumeczki na nowe na zamkach, także będzie świeżutko. Oczywiście wezmę sobie takie same fioletowe, bo najlepiej się w nich czuję i są praktyczne po prostu, nie brudzą się, nie barwią od jedzenia. No i tak, także ja sobie spaceruję teraz, idę załatwić. Jak będę wracała, to jeszcze planuję wejść do Rossmanna, więc Wam pewnie pokażę, co kupiłam, jeśli będzie to, co chcę. No i odezwę się już z domu. No dobra, słuchajcie, wróciłam. Trochę pochodziłam, powiem Wam. U ortodonty sprawa załatwiona. Nowe gumeczki są. Fioletowe, nie wiem, czy widzicie, na dole łańcuszek fioletowy, wszystko jest tak, jak powinno być. Dostałam nowe gumeczki. Nowe gumeczki to się nazywa... Zapomniałam jak. No zapomniałam, jak to się fachowo nazywa. Po mojemu gumeczki. I dostałam teraz mocniejsze i mam je nosić na dzień i na noc. Także jak będziecie widzieli, że mam coś w buzi, coś dziwnego, to będą te gumki. Bo będzie je troszkę widać, jak będę mówiła. Natomiast one są po to, że ja muszę wysunąć dolną szczękę, słuchajcie, bo mi, żeby naprostować zgryz, dlatego, że właśnie mam cofniętą. Zazwyczaj ludzie mają problem z tym, że muszą, właśnie mają wysuniętą, a ja nie. I ja muszę ją wysunąć troszeczkę. Także po to są te gumki, że one będą mi tak, wiecie, naciągały tam. No dobra. Po drodze wracając od ortodonty, byłam w Rossmannie, kupiłam parę rzeczy i już Wam pokażę co. No, Ramonka popisy robi przed Wami, także tutaj jest latający kot, słuchajcie. W ogóle już jest sezon w Rossmannie wakacyjny. Rzeczy do opalania i tego typu sprawy, nie? I ja też kupiłam co nieco. Kupiłam tak, pasty do zębów. Słuchajcie, każdy ma inną. Już Wam pokazuję.
Dla Julcia Junior Elmex, bo teraz jest taki nowy Junior, ten czerwony, że tak powiem, z czerwonym napisem i on jest od 6 do 12 lat, neutralizator kwasów cukrowych i właśnie Juluś teraz tego używa, bo przeszliśmy z tego, wiecie, od 0 do 6 lat na ten 6-12, ten standardowy Junior, ten z zielonym napisem, ale mu tamta pasta po prostu smak mu nie podchodzi. I kupiłam na spróbowanie ten czerwony i czerwony mu, że tak powiem, smakuje, także jesteś na czerwonym. Dla Stasia już zielony, taki jak dla dorosłych. Dla męża namiętnie kupuję Colgate, bo lubi. A ja sobie kupiłam dla odmiany, bo kupuję Curasept, chyba się nazywa ta pasta, bo ja mam taką specjalną ortodontyczną i ja ją sobie zamawiam, bo jej nie ma w żadnych drogeriach. I ja już ją tak długo używam, że chciałam jakiejś zmiany troszeczkę i kupiłam taką w Rossmannie, bo tylko ta jest w Rossmannie ortodontyczna dostępna. Taką właśnie. Ja już ją kiedyś miałam na początku, jak założyłam aparat, ale później się przerzuciłam na ten Curasept, bo jest dobry, ale już go tak długo używam, że chciałam jakieś zmiany, no i sobie wzięłam jedno opakowanie tego. Jak mi nie podejdzie, to sobie wrócę do tego Curaseptu. Dobra, to by było tak. Kupiłam taki wkład mydła do rąk, bo mamy dozowniczek i ja przelewam po prostu. I teraz kupiłam takie len i mleczko ryżowe. O, coś takiego. No i wzięłam sobie z Neboa na przetestowanie ochronne serum na końcówki włosów, odbudowa i wygładzenie. Takie serum sobie wzięłam, ono nie było w promocji, było w standardowej cenie, 25 zł, ale no wzięłam, żeby te końcówki tam trochę podrasować. Zobaczymy, czy będzie coś to warte. Mam fioletową maskę i jest bardzo fajna. To jest z tej serii różowej, jasno-różowej. No zobaczymy, bo nie miałam. No i słuchajcie, rzeczy do opalania. Jest promocja w Rossmannie na produkty do opalania 1 plus 1 gratis. I wzięłam sobie coś z ciekawości, nawet nie wąchałam, jak to pachnie, a nie czuję. Takie coś z kolastyny, bo lubię tą kolastynkę, zapach mi ładnie zawsze się podoba. I to jest coś takiego. Olejek do opalania w żelu. No zobaczymy, jak to się sprawdzi u mnie, bo ja nie lubię żelowych rzeczy, ja nie lubię kremów do twarzy, na przykład o konsystencji żelu, no jakoś ten żel mi nie podchodzi, no ale zobaczymy.
Doskonała opalenizna. No i słuchajcie, to właśnie skusiło mnie, że to jest w żelu, że to się szybko wchłonie, że to nie będzie tłuste i będzie fajne, że się piasek nie będzie przyklejał i tak dalej, nie? Na plaży. To jest jedna sprawa, ale zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. A druga sprawa jest taka, że wiecie, to się tak działa, to po tym ma być ładna opalenizna, że to ma jakby tak trochę wzmocnić, przyspieszyć ten efekt opalania, ale to nie jest tak, że my się tym smarujemy i wychodzimy na słońce, tylko my się najpierw musimy, tutaj jest taka instrukcja napisana, gdzieś ja to czytałam w sklepie, że najpierw trzeba się nasmarować filtrem normalnie, wiecie, takim produktem z filtrem do opalania i jak ten filtr się wchłonie, to dopiero to smarujemy. No i zobaczymy. Wzięłam na spróbowanie, a było 1 plus 1 na wszystkie kosmetyki do opalania, więc mam dwa opakowania. Myślę, że się może przydać na lato. Dopiero maj, ale wiecie. Ale wiecie. I wzięłam też dwa w promocji 1 plus 1 kremy dla dzieci do twarzy, do ciała. One też mogą być, ale z myślą o twarzy. Juluś bardzo, chłopaki już używają filtrów, bo ja też używam, bo ja mam przebarwienia, no oni nie, wiadomo, dzieci, nie? Ale używają właśnie, ja zapobiegawczo, żeby nie mieli przebarwień. Juluś namiętnie smaruje twarz filtrem i wzięłam. I słuchajcie, wzięłam sobie coś takiego, ja tego wcześniej nie widziałam, też z kolastyny. Maska w płachcie po opalaniu z kwasem hialuronowym i aloesem. Rewitalizuje, daje uczucie komfortu i nawilżenia. Że to ma takie być, wiecie, chłodzące, taki kompres jakby po opalaniu, wiecie, jak nam się trochę twarz opali, to właśnie to ma być taką ulgę ma przynosić. Także wzięłam sobie takie dwie maski na spróbowanie. Latem się wykorzysta pewnie jakoś, no już zaraz, teraz będą słoneczne dni, ale w razie przypieczenia twarzy albo na jakimś wyjeździe, to wiecie, może być, nie? No i to by było tyle z moich zakupów i zapłaciłam za wszystko 172 zł, słuchajcie. Także no sporo, ale trzeba było kupić, no pasty się kończą, trzeba było kupić. No te do opalania też będą potrzebne, a że była promocja 1 plus 1, no to wzięłam, nie? No i tak to widzicie, wyszło. Dobra, potem pokażę Wam coś jeszcze, ale to jak już się wykąpię, już będę sobie w łóżku siedziała na spokojnie, bo chcę dzisiaj sobie troszeczkę poczytać i tak odpocząć, bo mnie bardzo boli głowa w ogóle dzisiaj cały dzień od rana. I ja myślałam, że jak się przejdę, to mi to też przejdzie, ale nie przeszło, także dzisiaj spokojny wieczór w łóżeczku z książką.
Dobra, słuchajcie, już jest wieczorowa pora, ja się tutaj doświetlam i biorąc pod uwagę, że moje zmęczenie wyszło już całkowicie po mnie, jeszcze po tej przechadzce przez park, także oczy czerwone, ale nie o tym chciałam Wam pokazać, już nie będę rozpakowywać paczek, bo już je rozpakowałam. Przyszło mi to, o czym chciałam Wam poopowiadać. Słuchajcie, kiedyś Wam mówiłam we vlogu, że mnie nie bardzo interesują takie rzeczy, jak teraz są na czasie, tamte związane z astrologią i z tym wszystkim, teraz wszyscy w to jakoś tam się zagłębiają. I słuchajcie, ja sobie przeczytałam kiedyś jakąś książkę, też wam o tym mówiłam i ją pokazywałam, że jednak no fajnie byłam ciekawa, kupiłam sobie taką książkę o tej astrologii, bo tak wszyscy o tym mówią, mnie to też zaciekawiło, chciałam zobaczyć, ale to nie moja bajka, jakoś tak to z ciekawości przeczytałam, ale nie do końca mnie to pociąga. Ale jakby bardziej mnie interesowały tam te fazy księżyca czy coś. Nie znam się na tym kompletnie, natomiast tak z ciekawości jakoś tak lubię w ogóle nawet patrzeć na księżyc, także to Wam kiedyś mówiłam, że ten księżyc to mnie tak trochę ciekawi, ale nie tak, żeby nie wiem jak zagłębiać się w to i w ogóle wiecie. No i jakby nadal to podtrzymuję. Natomiast powiem Wam tak, poznałam ostatnio kogoś, znaczy ostatnio, no jakiś czas temu, kto bardzo właśnie się tym interesuje, ma dużą wiedzę na ten temat. Natomiast jakby nie męczy tym, nie namawia, nie wiecie, nie, bo ja nie lubię, jak mnie ktoś na coś namawia, czego ja na przykład nie lubię albo mi się nie podoba, nie chcę i mi ktoś truje, to nie, bardzo nie lubię i mnie tym skutecznie zniechęci. Ale tutaj nie ma czegoś takiego, natomiast fajnie mnie ta wiedza tak mi zaimponowała. I to nie jest jakaś wiedza taka, że ktoś jest nawiedzony na tym punkcie, tylko bardzo mi się to podoba, że nie opowiada o tym, i nie męczy swojego otoczenia, a bardzo dużo z tego wyciąga takiej pozytywnej energii. Ta osoba jest zawsze zadowolona, zawsze, wiecie, nawet jak ma gorszy dzień, to nie narzeka, zawsze ma taki, no, dobry humor, stara się mieć, nie męczyć właśnie jakimś swoim narzekaniem innych. Zawsze nawet jak jest coś nie tak, jak jest ciężko, to zawsze widzi w tym jakiś pozytyw i to mi się bardzo podoba. I ja mówię, ja też tak staram się żyć, ja też tak chcę i przez to, że mi się to tak bardzo u tej osoby spodobało, chciałam też tak troszeczkę się zagłębić. Zagłębić, ale nie tak, że w jakieś, wiecie, wejść w to głęboko, tylko po prostu sobie takie nie wiem, zafundować sobie coś, co będzie takie mi o tym przypominało, co będzie mi jakby tak, wiecie, motywowało mnie do tego. O, właśnie. No i słuchajcie, kupiłam sobie książeczkę, taką malutką. Mała księga pozytywnych afirmacji i codziennych rytuałów. Także zobaczę, jeszcze jej nie czytałam, no bo dopiero co mi przyszła, ale właśnie to jest fajne, że takie można sobie tutaj jakieś fajne, chodzi o to, że takie jakieś fajne cytaty, fajne właśnie pozytywne rzeczy tutaj są i na przykład można sobie na każdy dzień jakiś taki właśnie pozytywną afirmację, cytat przeczytać i to jest takie pozytywne. Na przykład pierwszy z brzegu, który mi się otworzył, otacza mnie miłość. I to jest, wiecie, pozytywne, to jest miłe i chcemy, żeby tak było i staramy się być, nie wiem, dobrzy dla innych, żeby faktycznie ta miłość, wiecie, gdzieś wokół nas cały czas krążyła. I to jest fajne. I ja sobie kupiłam taką książeczkę i zamierzam ją poczytać, zobaczę. Myślę, że mi się spodoba, ale tu chodzi o to, żeby właśnie się tak, wiecie, tą pozytywną energią nakręcić, żeby to weszło w taki właśnie nawyk, że jest cały czas pozytywnie, że odpychamy od siebie jakieś negatywne myśli, nerwy, złość, a właśnie przyciągamy to, co pozytywne. A druga rzecz, którą sobie kupiłam, słuchajcie, to tylko rozpakuję jedną ręką, a w papier takie zawinięte. To są karty afirmacyjne dla ciała i umysłu. I to są takie karty z 40 pozytywnymi i inspirującymi afirmacjami. Natomiast one są takie trochę pod jogę, bo też są dla ciała. I właśnie ja też chcę troszeczkę teraz wrócić do jogi, tak sobie samemu na własną rękę. I myślę, że mi się to przyda. Jeszcze tych kart nie oglądałam, bo przy Was to otwieram. Ja tylko z pudełka to wyjęłam, takiego, wiecie, co mi przesyłka przyszła. Ale karty prezentują się, czekajcie, bo jakiś papierek taki, wiecie, są za, żeby się nie rozpadały, nie? Są w takim tym, taką tasiemką. Ale karty jak karty normalne. Jest napisane, czym są afirmacje i różne takie inne rzeczy. Na każdej jest afirmacja, napisana jest 40 afirmacji. Także nie mogę tego papierka zdjąć jedną ręką, czekać. O!
Także tak to wygląda. O, proszę bardzo, jedna z kart i na przodzie jest napisane: wierzę w potęgę swoich marzeń. O, ja bardzo marzę, słuchajcie, jestem marzycielką taką, że hu, hu. A i właśnie na tej pierwszej stronie jest taka ogólna afirmacja, a po drugiej stronie jest takie jakby jej rozwinięcie. Potrafię tworzyć życie, jakiego pragnę, w pełni wykorzystuję swój potencjał, podejmuję właściwe działania, aby realizować swoje marzenia. I to jest właśnie takie, wiecie, fajne. Także ja sobie takie coś kupiłam, bo wiecie, te afirmacje można sobie samemu wymyślać, można je tworzyć, można cudować. Natomiast z racji, że ja jakby na tym się jakoś nie znam, z racji, że ja chcę zaoszczędzić czas, to właśnie postanowiłam sobie kupić takie gotowe, fajne, ale ja przejrzałam, tych kart jest naprawdę dużo dostępnych. Ja przejrzałam różne, nie wszystkie mi pasują, nie każde mi się podobały, nie każde mi, wiecie, odpowiadały tymi afirmacjami. Ja sobie wzięłam właśnie te dla ciała i umysłu, one mi były bardzo takie okej, jeśli chodzi o moją osobę i dlatego zdecydowałam się na takie, bo ich jest naprawdę bardzo dużo, można wybierać i przebierać, co kto lubi. Także słuchajcie, wkręcam się w te pozytywne moce. <laughs> Teraz akurat tak wiecie, na wiosnę to wszystko fajnie. No zobaczymy, poczytam trochę, bez jakiegoś tam, mówię, mega jakiegoś zagłębiania, bo aż tak no to nie, ale tak, żeby się napędzić tą pozytywną energią, żeby mieć siłę na wszystko. Tu chodzi też o wiecie, o pozytywne myślenie, ale o taką energię do działania też, żeby się chciało, żeby nie być takim kapciem, żeby to jest takie motywujące, nie? Także tak, zaczynam taką małą przygodę, troszkę się tu wyedukuję, bo no ja mówię, nie interesowałam się tym nigdy, jakoś mnie to nie pociągało tak mocno, jak niektórzy w to głęboko wchodzą i o tym opowiadają, to dla mnie to już jest za dużo. Dla mnie już tam te wszystkie jakieś, to nazewnictwo i to wszystko, to nie kręci mnie to totalnie, ale tak wiecie, lekko musnąć tego, tak troszeczkę się z tym zapoznać, bez zagłębiania w takie szczegóły, szczegóły, no to tak. Także takie dwie rzeczy sobie kupiłam, mówię, bez zagłębiania się w szczegóły i jakąś tam już fanaberię. Także zaczynam z tym. Dzisiaj sobie może poczytam tą książeczkę. I tym się chciałam z Wami podzielić. Dajcie znać, czy znacie takie osoby bardzo pozytywne, czy one tak przyciągają do siebie tą pozytywną energią, czy też tak pozytywnie myślą, czy jednak więcej osób znacie takich, wiecie, narzekających tylko i co by się nie działo, to wiecznie narzekają i zawsze jest źle. Dajcie znać, jak to u Was jest, jakie macie otoczenie, bo wiecie, oczywiście, że każdy z nas się stara otaczać dobrymi, pozytywnymi ludźmi, Ale nie zawsze mam na to wpływ, no nie? Bo nieraz przebywamy, no siła wyższa z jakimiś takimi osobami, wiecie, nie wiem, czy mamy blisko gdzieś kogoś siebie takiego, czy się z takim kimś pracuje, czy no nie wiem, na jakieś zajęcia chodzi. No różnie to bywa, nie zawsze mamy na to wpływ, żeby tylko samymi pozytywnymi się otaczać, a się całkowicie odciąć od tego, od takich osób, wiecie, bardziej męczących. Nie trzeba z nimi jakiegoś bliskiego kontaktu utrzymywać, ale no nieraz po prostu są w naszym otoczeniu. Także dajcie znać, jak to u Was. Ja bardzo właśnie teraz tak pozytywnie trafiłam, więc bardzo mnie to cieszy. Oczywiście no mam też takie osoby, które są jakoś bardziej męczące, no nie mówię, że nie, bo to nie da się tak, żeby właśnie były same takie naładowane pozytywną energią wszędzie, w każdym miejscu, ale ja to wychwyciłam, mi się to podoba i właśnie chcę troszeczkę też to przełożyć na siebie. Dobra, nie rozgaduję się już, kończę tego vloga. Dajcie koniecznie znać, jak to u Was wygląda i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!